Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj szósty zakon na liście alfabetycznej lojalistycznych zakonów kosmicznych Marines. Anioły eradykacji, Angels Eradicant. Anioły eradykacji powstały jako część projektu Astartes Freses. Są jednym z dwudziestu zakonów wspomnianych w starożytnym tomie Mythos Angelica Mortis. Celem stworzenia tych zakonów było wzmocnienie obrony regionów wokół oka grozy w Segmentum Obscurus. Pochodzenie i fundacja zakonu są nieznane. Większość sił zakonu została wybita w trakcie rzezi na Salandraxis, włączając w to mistrza zakonu, Solusiusa Gaulusa. I większość weteranów zakonu również tam zginęła. Nie wiadomo, czy zakon został wybity co do jednego marin, lub nawet, czy zakon wziął udział w swojej ostatniej kampanii w pełnej sile, czy być może zostawił choć jedną swoją kampanię w siedzibie głównej. Zarówno anioły eradykacji, jak i astralne pięści wysłały małe kontyngenty do zbadania powodów, dla których dziś wymarły Zakon gryzących Maris wysłał wezwanie o pomoc ze swojego świata ojczystego Witreamundi, położonego w strefie Melstromu. W czasie tej kampanii siły Zakonu zostały zaatakowane przez legion Alfa, a to obuzy, wynik tego starcia nie jest znany, nie wiadomo więc, czy zaatakowane siły brały później udział w ostatniej kampanii zakonu i czy zostały zniszczone razem z nim. Jakie są słynne kampanie? Krwawa krucjata holerkaustów, data jest nieznana, to jest 41. milenium, anioły eradykacji walczące u boku drugiej kompanii, zakonu Nowa Marines na Bellis Quora, wspomogły utworzenie linii obronnej w porcie Krill, która miała utrzymać się przeciwko siłom krwawej krucjaty. Ta wielka horda sług Horna podążyła śladem komety Killera, starożytnej krwawo-czerwonej komety, która, której dziwna trasa z oka grozy, jak wierzyli holerkaustowie, ucieleśniała wolę ich krwawego boga prowadząc ich przez gwiazdy. Zjawa Rex. Data nieznana, 41. milenium. Anioły eradykacji stanęły przed zagrożeniem ze strony zainfekowanego orkami kosmicznego wraku. Zjawy Rex nad orbitą Teta Reticuli. W trakcie tej kampanii zakon poniósł ogromne straty. Eskorta Żywego Świętego, 999. rok, 41. milenium. W czasie 13 Czarnej Krucjaty anioły eradykacji z sukcesem odeskortowały imperialnego Żywego Świętego Lozepata, z powrotem na jego ojczysty świat, Salandraxis, pomimo utraty trzech krążowników i trzech kapitanów kompanii na rzecz pożaraczy światów, spod sztandaru K Karna zdrajcy, no ładnie, trzy statki poświęcić, żeby jednego żywego uratować, rzeź na Salandraxis, również 999, po deskortowaniu Lozepata, świat został zaatakowany przez nieustępliwe siły pożaraczy światów i ogary Czarnego Legionu Abadona Profanatora. Nawet połączone siły pozostałych przy życiu braci bitewnych Lozepata, lokalnego zakonu sióstr bitwy i jednostek obrony planetarnej nie wystarczyły do powstrzymania sił chaosu przed wykrwawieniem całej planety. Jacy są słynni aniołowie eradykacji, mistrz zakonu Solusius Gaul, poległy, był mistrzem zakonu aniołów, zginął w boju na Salandraxis w walce z przytłaczającą siłą berserkerów Korna i Astarte z Czarnego Legionu, kapitan Medinar... Poległy, podejrzewa się, że poległ w trakcie rzezi na Salandraxis jako pierwszy kapitan, jako kapitan pierwszej kompanii. Kapitan Terkada, również poległy, kapitan drugiej kompanii, podejrzewa się, że poległ w trakcie rzezi na Salandraxis. Sierżant-weteran Ordelon, Ordelon był sierżantem-weteranem zakonu, podejrzewa się, że poległ w walce na Salandraxis. Czcigodny Paderis Entera, Tentera, był kapelanem i czcigodnym drednotem Aniołów Eradykacji, zarówno przed, jak i po świętym umieszczeniu jego ciała w drednocie, Walczył u boku mistrza Solusiusa Gaula. Tentera był starym i mądrym kapelanem. Jego mądrość była wysoko ceniona przez samego mistrza, przez co Tentera służył mu jako bliski doradca. Poległ w walce na Salandraksis z wybrańcem korna, karnym zdrajcą, który zabrał ze sobą głowę Tentery jako trofeum. No to musiało być duże. Duże trofeum, bo to duża głowa drewnota. Chyba że chodziło po prostu o głowę Tentery. E... Flota zakonu, jak wygląda? Eradykant wywyższony, nieznana klasa, i światło imperatora to krążownik bitewny, klasa nieznana, okręt flagowy zakonu. Jak wyglądają? Anioły eradykacji nosiły biały pancerz o czarnych na ramiennikach, rękawach i plecaku. Biały, pleca, biały symbol sym, yy, specjalizacji był umieszczany na prawym na ramienniku. Czarna rzymska cyfra, oznaczająca numer oddziału, znajdowała się na symbolu specjalizacji. Barwa Aquilii imperialist na pierśniku była, z, była zgodna z barwą danej kompanii, sugerowaną przez kodeks Astartes. Symbolem zakonu była biała błyskawica pośrodku pary białych skrzydeł na czarnym tle. I to tyle, jeśli chodzi o ten krótki, lojalistyczny zakon. Tak więc dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i trzymajcie się do następnego razu. Cześć.